Cześć! Dzisiaj zapraszam na recenzję sowy z rodzinki Linkimalsów od Fisher-Price'a. Sowa jest jednym z najnowszych Linkimalsów. Oczywiście, jak wszystkie Linkimalsy, jest zabawką edukacyjną, interaktywną i łączy się z pozostałymi. Sowa jest dość duża, ma 25 cm wysokości i jest jednym z najwyższych Linkimalsów. Sowę uruchamiamy, wciskając dowolny przycisk na jej brzuszku lub bujając ją na boki. Wtedy ją wybudzamy.
Test samopoczucia. Zrób taką minę, aby pokazać, jak się czujesz.
W centralnej części brzucha sowy mamy 7 tematów, które po naciśnięciu odtwarzają różne melodie, dźwięki i wypowiedzi. Tematy dotyczą pogody, emocji, muzyki, ciekawostek, nauki liczb i liczenia. Zacznijmy od nauki liter.
Już nie śpię! Hu, hu.
Sowa się wybudziła.
Alfabet zaczyna się od A, więc zaśpiewaj go jak ja. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y, Z, Z, Z. Znasz już litery od A do Z. Zrób hu, hu, hurra, gdy doliczę do trzech.
Dalej mamy naukę liczb do 20.
Hu, hu. Nasze liczenie zaczniemy od 1, 2, 3. Czy pomożesz liczyć mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Uhu! Doskonale!
Kolejny przycisk uczy nasze dziecko różnych emocji.
Są słowa, którymi możesz nazwać swoje emocje. Szczęście, smutek, radość, złość. Dzięki nim możesz powiedzieć innym, jak się czujesz.
Emocje sowa pokazuje dzięki podświetleniom, które znajdują się wokół oczu. Kolory są dostosowane do danej emocji. Jeszcze raz może go przyciśnijmy.
Jestem smutna. I w sumie to nawet nie wiem, dlaczego jestem smutna. Ale to nic. Czasami wystarczy o tym komuś powiedzieć, żeby poczuć się lepiej.
Potem mamy naukę o pogodzie.
Nie wiem, jaka dziś pogoda, słońce, wiatr, deszcz czy śnieg. Zanim gdzieś polecę, za okno wyjrzę więc.
Sowa często dodaje różne ciekawostki o sowach. Dalej mamy kalendarz.
To kalendarz. Kalendarz pokazuje wszystkie 7 dni tygodnia. Kalendarz pokazuje wszystkie 12 miesięcy w roku.
Kolejny przycisk to jest przycisk muzyczny. Tutaj są ukryte wszystkie hymny Linkimalsów.
Jak się masz, gdy pobawić się chcesz? Przyjaciele proszą cię, bo z nami miło jest. Śmiechu nauki jest pełny każdy dzień, więc bawmy razem się, zapraszamy cię!
I na koniec ciekawostki o sowach.
Wiesz co? Na świecie żyje wiele różnych sów i wydają one wiele różnych dźwięków. Niektóre sowy huczą tak jak ja. Hu, hu. Niektóre szczekają jak pies. Hu, hu.
Łącznie sowa posiada 90 wypowiedzi, melodii i dźwięków. Zabawka jest przeznaczona dla dzieci, które ukończyły 18 miesiąc życia. I myślę, że sprawdzi się aż do około 4-5 roku życia. Na początku dziecko oczywiście interesuje się bardziej dźwiękami i melodiami, a wraz z wiekiem odkrywa coraz więcej funkcji w sowie. Sowa jest wykonana z plastiku i oczywiście jak wszystkie zabawki od Fisher Price'a jest to plastik najwyższej jakości. Sowa posiada 2 stopnie regulacji głośności, a jej cena zaczyna się od 160 zł. Dziękuję, jeżeli dotrwaliście do końca recenzji i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Hu, hu. Nie wszystkie sowy huczą tak jak ja. Są sowy, które syczą jak wąż.